Dzień dobry, ja nazywam się Adam Nowicki. Na co dzień zajmuję się sprzedażą samochodów nowych w salonie marki Hyundai właśnie. Dziś chciałem Państwu zaprezentować model Tucson. Ten konkretny egzemplarz jest wyposażony w silnik jeden sześć diesla, tak zwaną miękką hybrydą. Co to znaczy? Mamy tutaj domontowany silnik czterdziestoośmiowoltowy, który wspomaga pracę układu napędowego. Ten egzemplarz jest w wersji wyposażenia Style. Charakteryzuje się przede wszystkim ta wersja chociażby chromowanym grillem, biledowymi światłami z asystentem świateł drogowych, osiemnastocalowymi felgami oraz składanymi elektrycznie lusterkami z kierunkowskazem, chromowanym obramowaniem szyb. Ten egzemplarz wyposażony jest w elektryczną klapę bagażnika. A to, co w bagażniku możemy znaleźć, to jest właśnie wcześniej wspomniana bateria, która kryje się tutaj pod podłogą bagażnika. Dzięki tej baterii e, spalanie tego samochodu w połączeniu z silnikiem spalinowym może zejść nawet do litra na sto kilometrów. Prezentowany egzemplarz jest w kolorze Dark Knight, jest to kolor perłowy. Zapraszam do wnętrza. We wnętrzu te, tego samochodu znajdziemy między innymi ośmiocalowy ekran e, z nawigacją, z darmową aktualizacją tej nawigacji, wyposażony również w kamerę cofania, w środku dwustrefowa klimatyzacja z podgrzewanymi siedzeniami z przodu oraz dwustopniowo z tyłu. Na kierownicy tempomat, komputer pokładowy na zegarach oraz system utrzymania pasa ruchu. Ten konkretny samochód oraz ta sama wersja w innym kolorze są dostępne w naszym salonie od ręki. Serdecznie zapraszam.